Film prezentuje działanie usługi Historia Pojazdu. Na ekranie białe tło, a na środku logo Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców CEPiK. Zmieniające się kadry filmu. Widok z lotu ptaka na samochód, który jedzie drogą wśród drzew. Zbliżenie na dłonie dwóch osób, które przekazują sobie kluczyk do samochodu. Miasto za dnia. Po chodniku, wzdłuż nowoczesnego budynku idzie młoda kobieta, która prowadzi rower. Kobieta sprawdza coś na swoim smartfonie. Mijają ją inni przechodnie. W lewym górnym rogu ekranu pojawiają się napisy www.historiapojazdu.gov.pl oraz Baza CEPiK. Strona internetowa w domenie gov.pl, na górze nazwa usługi Historia Pojazdu. Poniżej lista najważniejszych statusów dotyczących m.in. aktualności badania technicznego czy polisy ubezpieczeniowej. Statusy zmieniają się, na przykład badanie techniczne, brak informacji o ważnym badaniu, zgłoszono kradzież pojazdu czy pojazd czasowo wycofany z ruchu. Pod listą najważniejszych statusów dane samochodu, którego dotyczą statusy m.in. numer rejestracyjny, nazwa, rok produkcji, ostatni stan licznika. Dalsza część strony internetowej z usługą Historia Pojazdu. Widoczne trzy zakładki do wyboru. Otwarta pierwsza zakładka Informacje z listą szczegółowych danych o pojeździe, m.in. o pojemności silnika, rodzaju paliwa, normie emisji spalin. Druga zakładka Oś czasu, w której wyświetlana jest lista wszystkich zdarzeń dotyczących pojazdu, jakie zostały zapisane w bazie. Układ wydarzeń od najstarszych do najnowszych. Po lewej stronie daty wydarzeń, a po prawej ich opisy, na przykład 9 czerwca 2011, pierwsza rejestracja pojazdu. Trzecia zakładka Dane zagraniczne. W niej trzy podzakładki z nazwami zagranicznych baz pojazdów, Carfax oraz AutoDNA. Aktywna podzakładka AutoDNA i dane przykładowego pojazdu z tej bazy, między innymi kradzież nie odnotowano, uszkodzony nie odnotowano. Następnie pojawiają się kolejne podzakładki z podobnym zakresem danych o pojeździe. Biały ekran z napisem jak skorzystać z usługi? To proste. Na ekranie strona internetowa z usługą Historia Pojazdu. Na stronie widoczna krótka instrukcja i formularz z trzema polami, numer rejestracyjny, numer VIN, nadwozia, podwozia lub ramy oraz data pierwszej rejestracji. Poniżej przycisk Sprawdź pojazd. Ekran z wizualizacją dowodu rejestracyjnego pojazdu i zbliżenie na fragment, w którym wpisany jest numer VIN pojazdu oraz data pierwszej rejestracji. Kolejny ekran. Formularz z polami wypełnionymi danymi pojazdu zagranicznego. Po użyciu przycisku Sprawdź pojazd pojawia się wyskakujące okienko z informacją o braku danych w systemie CEPiK i przyciskiem, który umożliwia sprawdzenie danych w rejestrach zagranicznych. Po jego użyciu widoczna zakładka Dane zagraniczne i wyszukane w niej informacje o pojeździe. Ekran końcowy. W lewym górnym rogu logo Ministerstwa Cyfryzacji. Obok, po prawej logo Centralnego Ośrodka Informatyki. Na środku ekranu napis www.historiapojazdu.gov.pl.
Planujesz zakup używanego samochodu lub innego pojazdu? A może zamierzasz kupić pojazd sprowadzony z zagranicy i chciałbyś sprawdzić, czy dla pojazdu zostały odnotowane jakieś ryzyka? Historia pojazdu daje Ci taką możliwość. To bezpłatna usługa, dzięki której sprawdzisz informacje o pojeździe w państwowej bazie pojazdów zarejestrowanych w Polsce lub w systemach zagranicznych. W pierwszej kolejności dowiesz się między innymi, czy pojazd ma ważne badanie techniczne oraz aktualne ubezpieczenie OC. Są one obowiązkowe, aby pojazd mógł poruszać się po drodze. Sprawdzisz również, czy dowód rejestracyjny pojazdu nie jest zatrzymany. To ważna informacja, bo od 2018 roku dokument nie jest zatrzymywany fizycznie w czasie kontroli drogowej lub badania technicznego, a jedynie informacja o zatrzymaniu jest odnotowywana w centralnej ewidencji pojazdów. Zobaczysz też, czy pojazd nie został wyrejestrowany, co może oznaczać, że nie powinien poruszać się po drodze oraz czy nie jest oznaczony w bazie pojazdów jako kradziony. Następnie usługa wyświetla dane techniczne pojazdu, m.in. pojemność i moc silnika, czy rodzaj paliwa. Te dane pomogą Ci ocenić, czy oferta jest zgodna ze stanem faktycznym. W usłudze sprawdzisz, jaka norma euro jest przypisana do pojazdu, co pomoże podjąć decyzję o zakupie, w szczególności gdy planujesz poruszać się po terenie objętym strefą czystego transportu. Przełącz raport na oś czasu, a poznasz wszystkie zdarzenia dotyczące pojazdu, które zostały zapisane w bazie. Sprawdzisz między innymi, czy przechodził systematycznie badania techniczne, a także czy nie uległ szkodzie istotnej, czyli takiej, która dotyczy układu nośnego, hamulcowego lub kierowniczego i ma wpływ na bezpieczeństwo oraz wymaga wykonania po jej naprawie dodatkowego badania technicznego. W ten sposób upewnisz się, czy pojazd był w przeszłości na tyle sprawny, aby mógł poruszać się po drodze. Historia pojazdu pokazuje również daty rejestracji oraz wszystkie zmiany właściciela. Dowiesz się dzięki temu, ilu właścicieli miał pojazd, czy była to osoba fizyczna, czy może firma lub inna organizacja. Dzięki integracji z systemami zewnętrznymi usługa pozwala też sprawdzić, czy w innych krajach nie odnotowano ryzyk na pojeździe, jeśli wcześniej był on zarejestrowany za granicą. Na przykład, czy nie odnotowano za granicą wypadku, kradzieży, złomowania, rozbieżności w odczytach licznika lub czy pojazd nie był używany jako taksówka. Jak skorzystać z usługi? To proste. Musisz wpisać trzy dane, które pozwolą wyszukać pojazd w bazie. Numer rejestracyjny, numer VIN oraz datę pierwszej rejestracji pojazdu. Numer rejestracyjny możesz spisać z tablic rejestracyjnych pojazdu. Numer VIN to unikalny numer, który jest nadawany przez producenta. Najłatwiej jest o niego zapytać właściciela lub sprzedawcę, gdyż znajduje się w dowodzie rejestracyjnym, podobnie jak data pierwszej rejestracji. Wpisz te trzy dane, kliknij Sprawdź pojazd, a poznasz historię pojazdu w bazie CEPiK. Jeśli chcesz sprawdzić informacje o pojeździe sprowadzonym, który był wcześniej zarejestrowany za granicą, ale nie został zarejestrowany w Polsce, wpisz jego dane, zagraniczny numer rejestracyjny, numer VIN i datę pierwszej rejestracji. Kliknij Sprawdź pojazd. Po otrzymaniu komunikatu, że pojazdu nie znaleziono w centralnej ewidencji pojazdów, kliknij Sprawdź rejestry zagraniczne, co pozwoli Ci zalogować się przy użyciu węzła krajowego do usługi i uzyskać informacje z systemów zewnętrznych o ryzykach odnotowanych na pojeździe lub ich braku.